Siem, witam was Kacpero dwa trzy trzynaście i dzisiaj ze mną jest...
Szymek dwa cztery dwa ty, hejka.
To jest mapa Anarchia, mój serwer. Zapraszam was I P w, w tym.
W opisie.
No. A zresztą nie, w sumie, czy w sumie to, że dzisiaj będzie jeszcze włączony ten serwer, bo dzisiaj mam dużo na głowie, to możliwe, że dzisiaj będzie wyłączony, ale jutro już może być włączony.
Tytule.
No dobra, a zresztą.
Dasz mi na dostęp i ja po prostu.
Um, jakby.
Dobra.
Dobra, lecimy, bo, bo akurat tutaj oczywiście tutaj jest, w tych miejscach jest największa szansa na zrzuty, ale w tym odcinku ich nie będzie.
Znowu użyłem swojego nowego drukusia.
Dopiero jak tutaj zostawicie dwadzieścia pięć wyświetleń.
To jest ogólnie początek.
W ogóle wioska tutaj, zrespiliśmy się w wiosce. O, łóżko, biorę. Anarchia. A no, wszystko działa, dałem radę. Bez pomocy Szymona. O, pusta mapa.
Chociaż po...
Dobra, jakby z lekką pomocą, bo nie wiedziałam wtedy, ale to na innej mapie, a na tej to...
Jak odpalić non premium? Jak odpalić non premium?
No, ale to już na innej mapie, na survivalu, ale tym to nie.
Dobra, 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 dobra.
A w ogóle na survivalu możliwe, że też.
O, domek farmera.
Przepraszam za to, że wczoraj nie było odcinka, no ale mam swoje życie.
Dużo jedzenia może być.
A czasami może nie, możliwe, że nie będzie odcinków, no przepraszam, nie zawsze będą.
Golem!
O, siano. Ale też nie zabieraj wszystkiego, pamiętaj.
Golem were areu.
Um, będą zrzuty, możliwe, że nawet jutro może być zrzut. Każdego dnia, no przynajmniej każdego dnia będzie jeden zrzut. Ale no kilka. Więc zobaczymy. Um,
Ej, ej, ej! Ej, mi podbierzesz z Irona.
dzielimy się. Na przykład ja się podzielę moim sianem.
Nie!
Widzisz, coś idzie. Razem szybciej.
Mi dwa serca zostały.
Komu?
Mi. Jak mnie walnął.
Ja to przerobiłeś. On zabij się w końcu.
Mnie walnął.
Ehm, kiedy on zginie? Takie pytanie mam.
Pewnie zaraz padnie. Zaraz padnie.
O, dobra.
Pięć.
Ile?
To jest równo. Jest równo, bo jest pięć.
No to daj mi dwa.
Dobra.
Ma. Przecież się dzielimy, no to wiadomo.
Dzięki.
A patyk jeszcze ma. Patyk.
Dzięki.
Hop.
By się przydało zrobić jakąś mapę parkour.
Mapa parkour to będzie już inny temat.
No. Ale to jeszcze nie, bo musicie wbić dwadzieścia łap w górę. Tu leczyłem Szymona. Nie pytajcie.
Nie, nie uleczyłaś.
Ym, ale wcześniej, przed nagraniem. Ej, myślę...
Tak, bo mnie niechcący zabił ten.
No, bo chciałem sprawdzić, czy działa to.
E? Ciekawe, czy będzie zaraz za pierwszy zrzut.
Nie, właśnie dzisiaj mówiłem, że nie będzie zrzutu.
A, zapomniałem.
Jutro dopiero będzie zrzut pierwszy. Każdego dnia możliwe, że nawet każdego dnia może być pięć rzuty. A najrzadziej to może być nawet siedem może być najrzadziej. Ale no, zrzuty będą rzadko, no bo O P itemy, netherite'owe itemy, które ciężko zdobyć, bo, bo nether jest wyłączony.
No, bo nie ma nederu.
No, bo jest wy-, wyłączony.
Dobra, ja już uciekam stąd.
I pierwsze zrzuty mogą być na tych respach. No dobra, to gdzie, to co robimy?
U, hej, bye.
No, nie opłaca chyba się naj... Chociaż? Wiesz co, poza odcinkiem powinniśmy jakieś zrobić bazę, żeby widzowie nie wiedzieli gdzie. Żeby nic tam nie zabrali też.
Tylko ja nie wiem, czy my ze sobą współpracujemy, czy nie?
No tak, współpracujemy.
Czy mamy swój... A, czyli mamy swój zespół.
No tak. A co, ty nie wiedziałeś?
Ej, ja, ja mam ponad dwa staki yy, siana przerobionego.
Gdzie ty jesteś, bo ja cię już zgubiłem.
Jestem na dole.
Ha, a ja byłem dopiero. Nawet widzowie to mogą zobaczyć. A zresztą zaraz tak zginę.
Dobra, mam, mamy czterdzieści pięć, mam czterdzieści dziewięć chlebków.
Weźcie, weźmy się, spotkajmy obok tych em, zrzutów, gdzie będą się, gdzie możliwe, że będą pierwsze zrzuty.
Hej, hej, cześć. Cześć.
I zjem swojego chlebka.
Ty gadasz.
Jedynego.
No.
Ja przy, czekam przy tym
Okej.
No.
em, zrzucie, jakby powiedzieć, bo obydwa
Czekaj, se zjem.
Dobra, ja wam, ja ci ten podmienię wtedy.
zrzuty wyglądają inaczej.
Tam i tak na jutro ci cheddara doślę jeszcze, bo nie miałem takiej ilości.
Gdzie jesteś?
I zaraz zobaczymy, jak tam z tą śmietaną jest dwudziestką dwójką, nie? Spoko, okej.
Okej.
E, wiesz co, ja sobie sprawdzę, wiesz, ja zaraz zadzwonię na magazyn i zobaczę, jak ten, jak ten, ta śmietana wygląda. Okej, no hej.
Idę.
No hej.
No, ja już jestem tak naprawdę na tej górze. Jestem, jestem przy tym drzewie już tam. Tam, gdzie jest dzwon, no. Tam, gdzie golema pilnuję.
O matko! No to...
Jestem, jestem! Elo, elo, elo.
Nie widzę cię.
Weź, poproszę
A zresztą nie wiem, jakim cudem to
Jestem za tobą.
ładnie się
przeżyłem.
Elo.
E, nie bij, nie bij!
zobaczyć na
Do, dobra.
Mam, mam pół serca. Chleba daj, chleba daj.
Ups, całego chlebka wyrzuciłem swojego.
Daj ci ładnie kościół.
Zaraz ci oddam, czekaj.
Karta na śmietanę nie
Mam pół serca. A będziesz mógł nawet zobaczyć na odcinku.
milion
Dobra.
Mam pół serca. Czekaj. Ma. O, sobie pięć zostawię, bo potrzebuję jeszcze. Jak myślisz, zamieszkamy w tej wiosce czy nie?
E, nie.
Okej. No w sumie no tak, blisko spawnu.
To jest niebezpieczne.
No to jest blisko spawn. Jakby co drugiej mapy jeszcze nie nagrywam, bo ja dopiero ją przygotowuję. No niby szybciej ją zrobiłem, ale jakby jeszcze przygotowuję ją, bo od razu wtedy, bo od razu zacząłem tą robić.
Z W. Idę poza pieksa. Ała.
Dobra. No dobra. Ale zapraszam w ogóle...
Masz pół H P?
Co?
Masz pół H P?
Nie, już mam full.
Okej.
No dobra, to lecimy. Um, czy drzewo się przyda.
Okay. No. To jest fakt.
Um, I to jest fakt, żeby na pewno z tego serwera um, nie robić jakiejś wielkiej masakry, że na przykład za tydzień wchodzę do tego serwera i jakaś wielka masakra. Tutaj wszędzie wysadzone.
<laughs> Na przykład y,
Wszędzie wy wysadzone.
tutaj lawa kasty
No. No wiadomo, no nie, dobra, no. Będą, tylko jak będę gdzieś na wyjeździe, to nie będzie tych. Yy, tych.
zrzutów.
Tak. Rzuty będą za zamknięte.
Inaczej mówiąc, to wyłączone z użytku.
A najwyżej to jest w sumie i tak serwer wyłączony będzie to, to nawet jak będzie włączony, to będzie kilka zrzutów. Od razu.
Bo powiedz mi, nie, dobrze, dobrze, powiedz mi, dużo jest tej datą do pierwszego września?
Czemu ty to zrobiłeś? A właściwie się przyda.
To jest to czerwono.
A ja dbam o swoje, a ja dba, a ja dbam o swoją kondycję fizyczną.
Aha, lawa.
Dobra. Idę.
A to ja zadzwonię, dobra, idź.
Mapa bez sensu trochę, ale okej. Wszędzie tak jest woda. No i tak walę.
A.
Nie patrzyłem na mapę.
No.
Dobra.
Aha, to ty.
Mapa się może przyda. Trochę.
To wiesz co? To weź pustą.
Jakbyśmy mieli zrzutu szukać.
To weź pustą mapę.
Tylko... Gdzie są zrzuty? To sobie zapiszemy.
O matko.
Czekaj, to było gdzieś tu. Widzę, widzę.
Siema, siema.
Ym, w sensie, ale
To sobie stanę gdzieś
Powiedz mi,
zdziwiliście,
tu.
Bolo, że jest tej śmietany z datą do pierwszego września?
mogliście się zdziwić, dlaczego ja nie zrobiłem craftingu.
Tej mlekowite z no.
Sam nie wiem.
Ja mam! Ja mam! Mam! Mam!
Ja już dawno zrobiłem.
No okej, mam dwa, to jest coś.
Niech nie pierdoli, bo kawy nie przywiozę.
No, jakbyśmy mieli być rozdzieleni.
Do pierwszego września ile jest tej śmietany?
Głupio mi zabijać świnia. A, ale mój trzeci serwer. No nie wiem, no. Jestem jakby trochę zadowolony.
Ja sobie już mam jakieś owce ogólnie.
A chciałem zrobić ten serwer na dwadzieścia subskrypcji, ale walić już to. O, na przykład walnę w to. Bum.
Chwila, co?
No, tego nie rozwaliłem, wiem.
Nie no, Iwona mówi, że jak wchodzi do was na magazyn, nie, no to generalnie czuje się, jakby była rozebrana do roku.
Eee, anarchia. Eee, na moim drugim kanale też będzie I P do, do tego.
A wiesz, że ja jestem gdzieś daleko od wioski.
No nie wierzę. Dobra, ale chociaż nie jesteśmy papuszkami nierozłączki.
Mamy Ogólnie mamy czterdzieści cztery na stanie.
No.
Papuszki nierozłączki.
No i raczej kurwa nie będzie dużo i jest pizda, bo kurwa The Friday mnie przed chwilą dzwoniło i zrobimy trzeba im wymienić na ten z dłuższym terminem czternaście.
Jezus. Obym nigdy już więcej nie spotkał takich osób.
No. Tak jak ta igrzysk, na igrzyskach śmierci u
czternaście dwieście pojechało dzisiaj chyba.
O matko, weź, tam była masakra.
Sagiego.
Ja nie przeżyłem tam.
Dobra, ja zadzwonię do biura, żeby wypisała śmietanę tą na dokument
Gdzie?
Na igrzyskach.
tamtą oddadzą, a tamtą wyślę kurwa
Znaczy, ja, ja, znaczy ja nie grałem.
Dobra.
Grałeś na igrzyskach.
E, nie.
No narka, hej.
No dobra, grałem.
Dobra, to będę częściej Sagiego.
No dobra, grałem.
<laughs> Co?
Przez pocenców zginąłem.
X matuę?
No.
Wiedziałem.
A gdzie ty jesteś?
X matuę. Ja jestem gdzieś daleko.
No serio? O, kotek! Kić, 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 kić.
<laughs> A propos kotka, ja mam swojego drukusia kotka i...
Dobra, ale gdzie ty jesteś, no? Ziomek, wróć do wioski.
Dobra, idę.
Co?
Hejka, hejka, powiedz mi, ile tej śmietany masz na stanie tej z datą do dzisiaj?
Idę.
Hmm.
Bo chyba nie chcesz opuszczać daleko tej wioski, bo wiadomo, no przecież będą tu zrzuty pierwsze w tej wiosce.
dwadzieścia pięć minut. A ile tak zużyjecie?
Wiosce. A nawet w pierwszym rzucie może być koks jabłko. Nie zawsze będzie, ale możliwe, że w pierwszym rzucie już będzie koks jabłko.
Dobra, ja zrobię tak, bo żeby nie było niesmaków w ogóle. Jutro wam wymienię na śmietanę zlatą do
Nawet kilka. No dobra, i to wątpię.
A lubisz zapiekanki w ogóle?
szesnastego, a to, co będziecie mieli, oddacie.
No, bardzo.
Później najwyżej wyprostujemy, jak coś tam będziecie mieli więcej zużyte tej śmietany, więc to tam
No to będę na urodzinach moich.
Jej.
spokojnie jakoś wyprostujemy sobie, nie? A ja wam na jutro wymienię to, co było z dzisiejszej dostawy, czyli dzisiejsza
Tata to może karton przywieźć.
Jej!
dostawa to było dziesięć kilo, dobrze pamiętam?
Cud, że ja żyję.
Chyba.
Idę do domu się schować, mam pół serca.
Zaraz sobie zerknę, zaraz sobie, zaraz sobie zerknę
A? Jeszcze gdzie
A zresztą w sumie
w mailu, wiesz?
jesteś?
sam się o to prosiłem, to zresztą.
A jak tam się dzieje ogólnie?
Widzę twój nick, widzę twój nick.
A jak się dzieje?
Zresztą mam chleb, a zresztą zgubiłem się, a zresztą, a idź z tym.
Dobrze. Na zamówieniu było dziesięć kilo, to dziesięć kilo wam
Elo.
Czekaj, nie bij, proszę.
wymienię na jutro. To, co zużyjecie, to zużyjecie, nie?
Nie bij!
To spoko, a później najwyżej coś tam wam zreplikuję.
Już się wystraszyłem.
Okej. Mamy temat załatwiony.
Em, drugie, drugi raz em, łosoś śmierci.
Wiesz co, na razie wymienię wam to, co z dzisiaj, a wtedy w
Mogło być coś lepszego?
No.
poniedziałek, wtorek wykombinuję coś, żeby tam wam wyprostować ten temat, nie?
Sam nie wiem. Lecimy dalej. Biorę crafting i lecimy. Co z tego, że robi się noc?
Dobra, dobra, okej, spoko, no hej, no tam.
Ej, musimy trochę pójść od, jednak od tej wioski. Bo dołączę jakiś spoceniec też ten, na ten serwer i co? Bi- robi, robi drewniany miecz, my mamy żelazne i, i bije nas tak, rozumiesz?
A wiesz, co jest najgorsze?
I nas zabija.
No.
I co z tego?
Ale wiesz, co jest najgorsze?
Co?
Nie możemy robić bazy podziemnej.
A czemu?
Teraz, bo nagrywamy odcinek. Mogą znaleźć nas.
Yy, no jakby. Tylko nie ru... Teraz jakby co to nie... To, ta, ja teraz ci nie daję operatora, bo nie wiem, czy na tamtym moim pierwszym odcinku nie oszukiwałeś czasem, czy nie włączałeś sobie czasem game moda. Sobie nie brałeś tych itemów.
Nie.
Weź, weź go zabij, bo ja zginę zaraz. W ogóle trzeba się ulepszyć. Zapomniałam. I polecam wam nie rozwalać najlepiej tam, gdzie są te. Będą zrzuty, bo mogą się nie pojawić. Wtedy z- kilka zrzutów mniej. Idę spać.
Tak.
Siema, mamuśka.
I teraz co chciałam zrobić? Oczywiście. Hmm.
Skraftować miecz chyba.
Co?
Wysłałem, wysłałem zamówienie do Drive.
Chyba miecz skraftować.
Przed chwilą.
Nie, nie, nie. Kilof.
Nie chciało mi się pisać, bo mi się dużo godzin pisze mi się tylko na klawiaturze.
Ty weź to.
Przyjedzie. E, sytuacja wygląda następująco. W dniu dzisiejszym w dostawie była kilogramów śmietany, jest
Ulepszenia. Pyk, pyk. Ja jakby coś, to ja tutaj nie ustawiałam.
Dobra.
Yy, nie, wcale nie, nie używam kreatywnego.
za to dzisiaj.
Może Szymon potwierdzić.
Proszę o wymianę.
Żeby tutaj
Mm.
Dzisiaj radę mamy mleko
poszukać wioski i przy niej zacząć odcinek. Nie, po prostu tutaj się zespawnowaliśmy.
Potwierdzam, potwierdzam.
piętnastego.
No.
Jak generował serwer,
Tak, tak, tak.
Tak.
to on tak dosłownie taką minutkę y, robił te zrzuty i tak dalej, no przygotował po prostu na minutę.
Wymiana. I to na dzień jutrzejszy konkretnie. Nie, to dzisiaj?
Ale zrzuty nie, raczej nie będą na odcinku, tylko poza odcinkami powinny być zrzuty.
Oczywiście, że tak.
No i raczej będą, bo na odcinku to nie będzie raczej zrzutów.
Au, au.
Gdyni, Gdyni.
To było,
Zwłaszcza, czy on ma tylko, nie wiem, zaraz zginie z ognia i straci serca.
to było, to było ustawione jak coś, to było ustawione, specjalnie to zrobił.
Eee, ustawiona?
Transakcja wiązana była.
To serio było ustawione.
Słuchaj, <laughs> zadzwonił, zadzwonił Daniel.
Serio? A jakbyś stracił na przykład serce, to by było to ustawione?
Daniela dzwonił ten z, z lotu, nie?
E, też by nie było ustawione.
Do, czy lód potrzebujemy, nie? Do Magii się Daniel pyta.
W ogóle zapomniałam, że to tu jest.
No nie, no w sumie no, może wziąć, nie? Ty, no wiesz co, no w sumie może, może wezmę od ciebie, ale trzeba by było serio odebrać.
No dobra, lecimy i tak z tym odcinkiem.
Ja mówię, dobra, to nie ma problemu.
Dobra, idziemy stąd. Nie?
<laughs> Nie no, żartuję. Dobra, gdzie idziemy?
Tak, tak, niech kurwa, jak przyjedzie,
Najlepiej niedaleko od tej wioski, jakoś mega daleko.
Ty patrz, patrz, cave!
to zadzwoń do klienta, weź jednego.
U, prawie zginąłem.
Tu może być iron.
Prawie zginąłem.
To, to jest za to.
O nie, ty nie jesteś chyba dobry w tę grę.
Coś wykombinuję i, i będzie dobrze. Dobra.
Ja jestem je...
Dobra.
Uuu!
Spoko.
Przeżyłem.
Oj, z tym.
Jakimś cudem przeżyłem. Totalnie jakimś totalnie losowym.
Mhm. Przez ciebie spadłem. Bo postawiłeś blok.
Czemu?
Bo postawiłeś blok. Po co stawiałeś go?
To jest geoda! Geoda ametystowa.
No.
Co?
To jest geoda z ametystu. To jest geoda ametystowa.
Woda?
Geoda ametyst.
No, no to się, no to, no to się zadzwonić.
Geoda ametystowa. To się nazywa.
No.
Wiesz, ametyst tam rośnie.
Dobra, idę do ciebie, czekaj! Bez itemów, okej. Bez serca, okej. Poza odcinkiem spróbuję zdobyć.
Kurde, wiesz co jest najgorsze?
Co?
Że ja nie znam receptury na serca.
Zdobędę je i tak, nie martw się. Ja się zgubiłem, no. Aha. Yy, widzowie, zgubiliśmy się.
Ja pierdolę. Okej.
Dobra, jakoś tu wlazłem.
Yy, pomocy?
Eee, zgubiłem się.
Ja ciebie też zgubiłem, więc spoko.
Ale ja, ja się w ogóle zgubiłem, nie wiem gdzie, gdzie ja jestem.
O, nie wiem, jak się dzisiaj podbuduję. Dobra, trudno, deski trochę zużyję.
Czemu ja dawno nie gram w Minecrafta? Przecież grałem wczoraj, no tak dawno nie grałem, no grałem wczoraj, no przepraszam, że dawno tak nie grałem. No tak długo nie grałem. Widzicie widzowie, jak długo nie grałem w Minecraft?
Ile razy zginąłeś wczoraj nawet... No, to prowizor...
Za tydzień,
To robię prowizor.
jak wyjdę stąd, to nie wiem, czy skończę odcinek, czy co. Matko jedyna, no.
Halo, halo, boczek ci wymienię te.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja za dwudziestym
Co ci,
Jesteś gdzieś
chyba...
co ci zejdzie, to ci zejdzie, a później po prostu weźmiemy jakąś tam
w las?
Nie wiem, jak gdzie ja jestem, no.
podmiankę, to...
Jesteś w lesie czy gdzie?
No.
Ja?
Trochę za dużo, chyba trochę za dużo towaru dwudziestu razy.
Sam nie wiem. Um,
Cztery.
A ja wiem, jestem...
Wiosolas. Wiosolas.
Jaki wiosola?
Aha, aha.
No Wiosolas.
Spoko. Jak tam jakaś jeszcze będziesz miała
No po drugiej
Wioska?
potrzeby cokolwiek, dawaj znaka, to najwyżej na jutro jeszcze ci dorzucę, nie?
stronie?
Bo tam ci
Czego?
Ja się nie nadaje do tego.
jeszcze jeszcze wrzuciłem, było zamówione siedem kilo, a jakimś cudem sześć kilo wyparowało jakoś.
Czemu jak ja gram, matko? Czemu jak ja nie gram w anarchię, to ja wtedy nie ginę, a jak gram w anarchię, to ja zginę z tysiąc razy.
Dobra, także daj mi znaka, także jutro będziesz miała śmietanę wymienioną i będziesz miała, yy, będziesz miała taką dziurę, ile się da.
A serio. Dobra, to na tyle z tego odcinka, zgubiłem się. Próbuję poza odcinkiem znaleźć się.
I wtedy, i wtedy poniedziałek ja mówię, albo poniedziałek, albo wtorek was biorę i
Żegnam się z wami Kacpero dwa trzy trzynaście i...
Przemek dwa cztery dwa ty.
zobaczymy, co i jak będziesz miał wymieniony, nie?
Pa, pa!
Pa.